Festiwal Nauki w Szkole Podstawowej im. Jana Pawła II zaplanowaliśmy na 4 listopada. Od klasy czwartej dowiedzieliśmy się, jakie są przyczyny i skutki powstawania kwaśnych deszczy.
Tlenki siarki i azotu powstają w wyniku spalania paliw kopalnych, węgla, ropy naftowej i gazu ziemnego. W atmosferze reagują z wodą i tlenem. Podczas tych reakcji powstają kwaśne związki chemiczne, kwas siarkowy H2SO4 i kwas azotowy HNO3. Te związki chemiczne spadają na ziemię w postaci rozcieńczonych kwasów, kwaśnych opadów deszczu, śniegu i mgły, szkodząc roślinom, zwierzętom, glebie, wodzie i budynkom.
Dowiedzieliśmy się, czym różnią się rodzaje źródeł energii.
Energia odnawialna jest praktycznie niewyczerpalna, szybko się regeneruje. Jako przykłady energii nieodnawialnej można wskazać węgiel kamienny, węgiel brunatny, ropa naftowa, gaz ziemny, energia jądrowa. Przykłady energii odnawialnej: siła wiatru, słońce, biomasa, woda.
Klasa piąta przedstawiła nam informacje na temat, jakie są właściwości gazu ziemnego oraz czy spaliny samochodowe naprawdę szkodzą.
Które miejsce w naszej miejscowości jest najbardziej zanieczyszczone? Czy mamy wpływ na życie mieszkańców globalnego południa?
Miejsce i dlaczego?
Uważam, że przystanek w Mołtajnach, ponieważ no, niestety spotyka się tam duża ilość osób. Często jest spożywany alkohol, palone papierosy, no i niektórzy zostają tam śmiecie. Są niedopałki, są puszki po piwie, dlatego to jest najbardziej zanieczyszczone miejsce w Mołtajnach.
Moim zdaniem najbardziej zanieczyszczonym miejscem w Mołtajnach jest jezioro Arpickie, ponieważ jest najbardziej zanieczyszczonym jeziorem na Warmii i Mazurach.
Jakie jest według Pani najbardziej zanieczyszczone miejsce i dlaczego?
Moim zdaniem teren przy osiedlu, tam, gdzie mieszkają mieszkańcy.
Z przygotowanej prezentacji przez klasę siódmą dowiedzieliśmy się, czy mamy wpływ na życie mieszkańców globalnego południa. Klasa szósta podzieliła się informacjami o tym, skąd się bierze energia w naszej miejscowości oraz
Skąd się bierze zanieczyszczone powietrze w naszej okolicy? Powodują to stare kotły niskiej jakości, użycie nawozów chemicznych i pestycydów, użycie węgla i drewna w piecach, spaliny samochodowe. Jakie są skutki? Problemy zdrowotne, alergie, astma, choroby płuc, negatywny wpływ na ekosystem, zakwaszanie gleb i wody.
Klasa ósma uświadomiła nam, czy mamy wpływ na poprawę zielonej mobilności, a także zaprezentowała wystawę kwiatów, które wpływają na czystość powietrza w pomieszczeniach, a także w naszej szkole. Podczas Festiwalu Nauki ogłoszone zostały wyniki konkursu na eko-rymowankę. Za chwilę wysłuchamy dwóch z pięciu nagrodzonych rymowanek.
Ekologia ważna sprawa, u nas w domu to podstawa. O czyste powietrze dbamy, bo nim wszyscy oddychamy. Prąd codziennie oszczędzamy, gdyż energię drogą mamy. Sortujemy w domu śmieci, pomagają nam w tym dzieci. Wody mało zużywamy, bo z prysznica korzystamy.
Sadzimy drzewa, kwiaty w ogrodzie. Każdy z nas wie, co zrobić w przyrodzie. Woda przejrzysta, niebo błękitne. To dla nas skarby cenne i wybitne. Razem możemy ekologię ratować. Rodziny i dzieci uczą się współpracować. Bo czyste powietrze, zielone lasy to nasz wspólny cel bez żadnej przerwy i krasy.
Wykorzystując swoje umiejętności, uczniowie stworzyli plakaty informujące i promujące dbanie o czyste środowisko. O czyste powietrze dbamy, bo je wdychamy. Czyste środowisko, najlepsze uzdrowisko. O ziemię dbamy, czyste powietrze mamy. Podsumowaniem Festiwalu Nauki był teleturniej Gramy w Zielone, w którym wzięły udział drużyny składające się z uczniów i rodziców. Drużyny rozwiązywały krzyżówkę, której hasło brzmiało Zielona mobilność. Układały również rozsypankę wyrazową, a także odpowiadały na pytania dotyczące ekologii i czystego powietrza. Dziękujemy serdecznie rodzicom za obecność i udział w teleturnieju. Czas na eksperymenty przygotowane przez klasy 1-3. Pani Ania jako nauczyciel chemii opowiedziała nam w kilku słowach, na czym polegają eksperymenty, po czym przystąpiła do wykonania eksperymentu o nazwie Wulkan wraz z swoją klasą.
Teraz chłopcy wlewają ocet. Następnie dodajemy troszkę płynu do mycia naczyń. Następnie dodajemy troszkę barwnika.
Teraz jako najważniejszy element dodajemy sody oczyszczonej. I słuchajcie, powstał nam wulkan. Chciała Wam pokazać, jak wygląda smog.
Potrzebujemy gorącej wody, zapałki, dymu, pokrywki i kostek lodu, które zmienią temperaturę w słoiku. I tak powstał nam smog. Co jest szybsze, dźwięk czy światło? Kolejne doświadczenie to musujący balon. Dzieci wykonały lampę wulkaniczną. Wodny potwór, czyli ciecz nienewtonowska. Wodny psikus. Niesforna butelka. Walka żywiołów. Balansowanie. Podczas spaceru szukaliśmy odnawialnych źródeł energii w naszej małej miejscowości. Również nasza szkoła korzysta z takiej energii, ponieważ jest ogrzewana geotermalnie.